Instrukcja obsługi współczesnego mężczyzny.
<clears throat> Tak wygląda Cabletech.
Warstwa zewnętrzna mężczyzny jest odporna na tarcie.
Tutaj mamy urządzenie podłączone pod U S B.
Mężczyzna sprząta
Tak jak widać.
Jednak zwykłe produkty myjące mogą wysuszać warstwę zewnętrzną. Rozwiązanie. Żel pod prysznic Dove Men Plus Care.
O.
Myje i pomaga chronić skórę przed wysuszeniem.
Cabletech D V B T. To jest urządzenie z końcówką osiemdziesiąt sześć generalnie, czyli chyba to jest najnowsze.
Żel pod prysznic Dove Men Plus Care. Wbudowana funkcja ochrony skóry.
Tutaj antenka sobie idzie za okno. <clears throat> Jest tutaj, jak widać. Jest na magnes, także trzyma się całkiem nieźle. <clears throat> Tak wygląda normalnie telewizja. Tutaj mamy załączonego pilota. Widać też jest firmowe logo i reszta, reszta rzeczy. Niestety pilot <laughs> nie działa, chociaż są w środku baterie. Żebym nie był gołosłowny, pokażę, to są te same baterie, które zostały załączone tutaj
Wysyłając S M S o treści
w całym, w całym tym zestawie.
wspierasz podopiecznych Fundacji T V N. Nie jesteś sam.
No, ostrość proszę. No, tak to wygląda. Baterie działają. Wiem, bo sprawdzałem w drugim pilocie od telewizora. Niestety ja tutaj mogę sobie wiadomo, klikać, wszystko wciskać. No nieważne co nie wcisnę, nic się nie dzieje. Także pilot nie działa generalnie. No ale pomijając to, generalnie działa to nie najgorzej. Tu na dole widzicie, jaka jest siła sygnału. E, tutaj mamy generalnie, weźmiemy sobie może ekran główny. Tak to wygląda. Jest konfiguracja, prawda, jakieś tam konfiguracja, telewizja, D V D, zdjęcia, muzyka. Tu można przewijać jeszcze w dół, radio, wideo i tak dalej. To już jest od początku. No, interesuje nas telewizja, więc bierzemy sobie telewizja. Chwilkę trwa wczytywanie, dosyć to idzie sprawnie. Oczywiście tutaj e, niestety jest jakaś taka dziwna akcja, że e, niektóre kanały mają gorszą, gorszy jakby, nie wiem, zasięg czy coś takiego. W tej chwili jest T V N siedem. Natomiast jeżeli na przykład wezmę sobie kanały, tu już one są wszystkie wyszukane, to wcześniej jest automatycznie wyszukiwane. I tak, ja sobie wybiorę na przykład ulubione, bo tu mam dodane te, które już testowałem. Tak. Kanały w H D, od razu mogę powiedzieć, że działają od razu, tak na przykład tu T V P dwa H D, praktycznie od razu i jakość jest elegancka. Można sobie wybrać pełny ekran i wszystko hula, tak. Natomiast problem się robi w momencie, kiedy na przykład wybiorę sobie Polsat. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Polsat.
Przy Polsacie, jak widzicie, zasięg już spadł. Po lewej stronie tutaj widać. Jak wezmę OK, to niestety pokazują się jakieś takie dziwne rzeczy. Później już normalnie można oglądać, natomiast
Prosi wiernych o spokój.
no, jak widać, coś tu szwankuje, no nie wiem, nie wiem czemu. Na początku tak jest, później już jest lepiej. <clears throat> Natomiast no, małe, małe przecinki się później również zdarzają. Nie jest to na pewno spowodowane sprzętem komputerowym, bo minimalne wymagania są dużo niższe. Tutaj jest procesor ee, dwurdzeniowy, nie pamiętam dokładnie jakiej firmy, <clears throat> dwa razy dwa i osiem. Do tego jest cztery giga ramu, karta jest nówka sztuka graficzna, dwa giga D D R pięć, także też naprawdę daje radę. <clears throat> Natomiast, tak mówię, to tylko niektóre, na niektórych kanałach się tak dzieje. Nie wiem, wybiorę T V cztery na przykład. No to już jest troszkę lepiej, aczkolwiek też nie jest to jakiś wypas, na, na początku oczywiście, bo to po, po jakimś czasie już jest lepiej. Teraz zobaczmy T V N siedem. No jak widać, przecinki są niestety. <clears throat> Ale tak mówię, jest to na początku. Też nie jesteśmy gdzieś na wsi, to jest Stare Miasto, generalnie Warszawa, centrum Warszawy, więc nie ma tu, nie powinno tu być problemu z zasięgiem, no ale widzicie, jak już się wybierze, tam chwilę się zaczeka, no to już po chwili te problemy mniej więcej znikają, już są, coraz rzadziej się pojawiają. No i po jakichś tam pięciu minutach można już normalnie oglądać generalnie, także nie jest źle. Co jeszcze? No mamy tutaj program jakiś taki, prawda, wszystko z danego programu się pojawia, co i jak. Zobaczymy sobie jeszcze kanały, co tutaj mamy ciekawego. Z ulubionych to miałem jeszcze Polsat Sport, też na początku dosyć mocno przycinało, ale później dało się to oglądać.
Sukces. Rywala to szybka gra, dobra obrona.
Tu jest widać ok teraz już.
Wtedy będzie dobrze. Mimo że drużyna Śląska jest mocno przebudowana, piłkarze wiedzą, że są zdecydowanym faworytem.
Jakość jest też spoko, można wziąć pełny ekran.
Wygrać to spotkanie Chcemy wygrać te spotkania, te dwa, żeby przejść do następnej rundy. To jest nasz absolutny cel. My na to pracowaliśmy cały rok i jesteśmy w gotowości w stu procentach przygotowani na, na ten, na ten.
Także widać, no jest w porządku, prawda, nic nie, nie zacina.
W Polsacie Sport.
Jest ok.
Niewiele ponad dwa miesiące. Tyle zostało polskim siatkarzom na przemianę przed najważniejszą imprezą roku.
Nie wiem, co to jest, bo jeszcze tego nie widziałem.
Gimnastyka światowa popsuła humory kibicom i działaczom P Z P S-u.
Mm, dystansu.
Reprezentacja jest
Nie, tam w sumie niepotrzebna mi pomoc.
Oczywiście ona
Mm.
grała na takim poziomie, do jakiego nas przyzwyczaiła i do jakiego jest zdolna.
Co tutaj jeszcze jest? Co to jest? Aha, rozmiar obrazu.
Optymizm sprawia, że inne spojrzenie na sytuację dostępny trener.
Klatkę można przechwycić, jakieś tego typu rzeczy.
Realna porażka
No, także jak widzicie, najlepiej wyglądają kanały w H D. T V N H D od razu wszystko hula. <clears throat> Nie trzeba tutaj czekać za długo ani nic, także
Z konferencji premiera ma być jasny i prosty. Oczywiście brakuje pieniędzy, dużo pieniędzy, ale wy Polacy, wy obywatele, nic się nie bójcie, bo żadnych dziur żadna do kieszeni podatników.
no jak widać, jest elegancko, naprawdę obraz jest bardzo, bardzo ładny.
Premier podkreślał to wielokrotnie, ale fakt pozostaje faktem, że rzeczywiście czymś te pieniądze są dziurę budżetową, jakimiś pieniędzmi trzeba załatać.
No jak to na H D, prawda? Także w ten sposób to wygląda.
I są dwa sposoby, które przedstawił rząd.
No.
Pierwszy to oczywiście zwiększenie
Co tu jeszcze mamy? Teletekst. Nie wiem, z tego to jeszcze nie korzystałem, więc nie wiem, jak to wygląda.
o trzydzieści pięć miliardów złotych.
A, normalna telegazeta, jak, jak, jak normalnie w telewizorze, tylko nie wiem, jak tutaj się wpisuje.
Rząd wynieść pięćdziesiąt jeden miliardów złotych, a więc o szesnaście miliardów złotych zwiększyłby się tegoroczny deficyt budżetowy.
Jak tu wpisać teraz numer strony, jak tu pilot nie działa.
Jest drugi sposób, jak uzupełnić tę lukę dwudziestu czterech miliardów złotych w budżecie państwa, oprócz zwiększenia deficytu, a raczej obok zwiększenia deficytu, to cięcia i oszczędności.
Nie wiem. Nie wiem, co tutaj można wybrać. No, czerwony, no nie wiem, no nic tu, nic tu, nic tu nie łapię.
Rząd że będzie potrzebował ciąć na
Próbuję kierować pilota w stronę
miliarda złotych.
Będziemy szukali rozwiązań, które nie uderzą po kieszeni obywateli.
tego tunera, ale tutaj, tutaj się nic nie dzieje, no nic dosłownie. O! Zadziałało chyba. Albo coś się dziwnego stało. Power? No nie wiem. No, nie wiem, o co chodzi. Także uruchomię sobie to jeszcze raz normalnie. No, także tak to wygląda. Myślę, że za stówkę opłaca się coś takiego kupić. Jest git.